Witam wszystkich, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w Chrome. Jesteśmy w jakimś budynku i ktoś do mnie strzela. Tak, jesteśmy w budynku, który nie wiem, czy ma jakąś nazwę. Powiedzmy, że to jest archiwum Dexona, bo mamy w końcu ukraść jakieś jego dane. No, a archiwum jest każdą, jest dobrą nazwą, każda inna. Tu mamy, zobaczmy, jest winda. Jest wyjście. No, do wyjścia nie chcę iść, a tam jest obszar strzeżony, który na razie jest zablokowany. Cóż, jedyna słuszna droga to winda. Hmm, góra, dół. Tylko góra. W porządku. Aha. Aha. Sektor B. Dobra. No, trochę ich dużo. Wiedziałem. Hmm. Mam nadzieję, że nikt od, od tyłu mnie nie... Cover me. Do kogo on to gadał? Ha. Dziwne. Teraz strzelę w gaśnicę. On na pewno ona wybucha. Bang. Piękny wybuch. Nie wiem, co to miało na celu zrobić, ale... Ale to był wybuch w końcu. Dobra, na pewno jest ktoś jeszcze. Au. W porządku. A, lepiej zapiszę. Dobra, to było tanie. Naprawdę. Dobra, czy tu nikogo nie ma? Hmm, najwidoczniej nie.
Co to w ogóle za szafki, które zawsze są puste? Uuu, nareszcie jakaś amunicja. dwanaście milimetrów. E, ta amunicja, no nie sądzę, by była potrzebna. Chociaż kurczę, na wszelki wypadek wezmę. I heltex. O ile pamiętam, amunicja dwanaście kółczek. Miło, dużo amunicji. Amunicja dwanaście, dwunastomilimetrowa jest do chyba tylko jednej broni w grze. Czemu nie mogę wziąć manierki? A niech to. Jeden granat by się przydał. Tak, hakowanie znowu. Mm, A, hakowanie jest takie przyjemne. A, to tylko ja. W porządku, czy to... Nie. Myślałem, że gra mi po prostu respawnowała dwóch wrogów naraz, ale najwidoczniej nie. I jak widzicie, drzwi są otwarte. Trzeci poziom. No, lepiej zapis. Ta gra ma niemiły zwyczaj witania yy, witania gracza serią w twarz. Najlepiej. A to jest, nie wiem, nie wiem co to jest, nie mam pojęcia. To chyba jakieś zbrojone szkło. W każdym razie możemy po tym chodzić. No, bardzo fajnie, że miałeś shotgun. Za to cię lubię. <laughs> I miał nóż. <laughs> Super.
Dobra, wrogowie tutaj nie są jacyś nadzwyczajni, jak widzę. A i chyba wezmę drugiego granata, tak na wszelki wypadek. I mamy chipsy czosnkowe, które nie mam pojęcia co robią. Ale z tego co pamiętam, chyba nawet nie odnawiał życia. Hmm, sporo amunicji do kawsa, to zawsze dobre jest. Na razie kawsa nie będę używać. No, mam nadzieję, że zobaczę w końcu jakiś komputer z danymi Dexona. O, nie lubię takich wind. Ale na szczęście ten wróg już nie żyje. A, czyli to to miejsce. W porządku, znowu hakowanie. Czy w ogóle tu gdzieś można znaleźć hasła? <laughs> Nie wiem. Raczej nie sądzę. O, rany. Aha, czyli to jest bardziej upierdliwa gra, bo muszę zrobić trzy kom- combo w współczynniku trzy, to znaczy, że muszę znaleźć trójki. O, rany. I zapomniałem wspomnieć, że jest tutaj ograniczona ilość ruchów. Ale raczej można próbować bez przeszkód. Chyba ile się da nawet. Dostęp do bazy danych. Pobierz dane. Nie wiem na co.
Przesyłam ci dane z systemu Dexona. Wszystko jest kodowane, ale pewnie Spacon będzie tym zainteresowany.
Tak.
Dobra robota. Sprawdź drugi budynek. Powinieneś znaleźć tam Dexona.
Skąd, skąd wiesz? Edycja bazy danych. Oczywiście tylko do trzy tu. Miejsce systemu bezpieczeństwa. Co my tu mamy? Wyłącz! Ha, czyli y, tych dwóch, tych dwóch bandytów po prostu utknęło między y, tymi drzwiami i po prostu nie mogli się doczekać, by wyjść. Aha. Wow, sporo ich. Jak w istocie. To, to pomieszczenie jest nieco trudniejsze od poprzednich, które widzieliście.
Niedobrze. Musiałeś włączyć alarm. Na zewnątrz zaroiło się od żołnierzy. Chyba mają też Walkera. Lepiej się pospiesz.
No, to jest tak... Mm, nie trzeba aż tak bardzo się spieszyć. Tyle powiem. Ponieważ oni chyba i tak nie prują w kierunku Logana.
Zresztą, co to za pośpiech bez muzyczki dynamicznej? Carrie jak zwykle bełkocze rzeczy. No dobra, zmieniamy na... Mm, Kafs. Kafs. I tak, granat. I granat. Czemu nie? Trzy granaty? Tak, bardzo... Bardzo się roi od żołnierzy po prostu. Jak widzicie, nawet radar mi ich nie pokazuje. No cóż. Nawet Carrie czasami ma jakieś bełkoczące, nieprawidłowe informacje. W porządku, już mnie zauważyli, jak miło. Na szczęście mam kafsa. O tak. No, to był jakiś transporter. I tam pewnie też będą mnie atakować. Czemu? Czemu? Czym sobie zasłużyłem na to, by mnie tak szybko wykryli? Ach. No nic, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Zagrajmy w Chrome. W następnym w końcu wejdę do tego kompleksu, żeby poszukać Dexona i powiedzieć mu cześć. Mam nadzieję. To był LavosCore i życzę wszystkim widzom miłego dnia.